No, Julcia. Jedna twoja, łap. Julcia.
Kacper pierwszy niech złapie.
To śliskie. Musisz dobrze chycić.
Powoli, powoli, żebyś jej nie ten, do wody wsadź, no.
A one gryzą?
Nie.
No Kacper, musisz podejść jej trochę pomóc chyba.
No idę, idę.
Nie, ja cię znam. Bardzo się złapie.
Sama da radę.
No, łap, Julcia. Nie bójże się.
Śliska.
A co śliska?
To Kasper weźmie.
Nie.
Żeby się razem płynęły.
Kacper, może mi wyciągniesz? No bo to się mną.
Daj wyjść.
Nie bójcie się. No bo tamta już daleko popłynęła.
Da.
Ej, Jul.
O, zabiła ją.
Sama da radę, Julia sama da radę.
Skąd wiesz, Kacper?
No bo ona skoczy.
Skoro tamta była tak mądra, no to ta też powinna być.
No.
Papa rybka.
I uratowaliście. Dwóm rybkom żeście uratowali życie.
A za ile złotych?
Jak wędką nie złapie.